Przebaczenie wielką siłę ma. Wdzięczność czuję i miłość.
Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na prognozę astrologiczną marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Na początku opowiem ogólnie dla wszystkich, jaka będzie energia marca. Następnie przechodzimy do poszczególnych znaków zodiaku. Marzec przedstawia się nie tylko dynamicznie, interesująco, burzliwie i bardzo zmiennie, ale szczególnie od dwudziestego, kiedy to Słońce przejdzie do znaku, do znaku Barana, musicie oczekiwać potężnej energii akcji. Wszystkie planety są w biegu prostym, wszystkie planety nakazują nam działać, inicjować, rozpoczynać, żyć. O tym będzie mówiło Słońce w znaku Barana. Już od trzeciego Wenus ustawia się w sekstylu do Urana, czyli w relacjach i związkach wszelkiego rodzaju musicie oczekiwać nagłych, nieoczekiwanych spotkań, ciekawych, e, ciekawych relacji, ciekawych propozycji w związkach, czy to prywatnych, indywidualnych, czy też w relacjach miłosnych, czy też w profesjonalnych. Będzie bardzo ekscytująco, będzie bardzo interesująco, albo też zupełnie odmiennie. Czwartego Mars, planeta energii, planeta działania, planeta inicjatywy, przechodzi do znaku Bliźniaka po długim czasie przebywania w znaku Byka. I tutaj Mars jest planetą należącą do Barana w znaku Bliźniąt, szykując się do, do wiosny. Musicie także spodziewać się bardzo wiele spotkań, komunikacji, rozmów, konwersacji, gdzie będzie dużo omawiane, dużo, dużo komunikowane, dużo przekazywanych wszelkich informacji, wszelkich wiadomości. Ludzie będą chcieli się spotykać, ludzie będą chcieli omawiać pewne tematy. Jest to bardzo dobry czas nie tylko na spotkania wiosenne. Mam nadzieję, że u wszystkich jest piękna, piękna pogoda, ale także na uczucia, na wycieczki, na spotkania, czy też wyjazdy krótkie, czy dalekie, kto jakie może, i więcej energii życia. Piątego Merkury łączy się w pozytywnym aspekcie do Jowisza. Dobrze wykorzystać ten dzień jest właśnie na planowanie, na idee wszelkiego rodzaju, ponieważ jest to szansa powodzenia. Warto zapisać sobie tą datę. jedenastego Słońce łączy się z Neptunem. Tutaj bym uważała, później podam parę praktycznych wskazówek, ponieważ Słońce znajduje się do dwudziestego w znaku Ryb i e, następnie także Merkury, ale także Wenus, które będą, te planety będą przechodziły Neptuna i należy uważać w miesiącu marca do dwudziestego, szczególnie na zmęczenie, szczególnie na rozdrażnienie. Może będzie właśnie jakiś dzień, gdzie nie będzie nam się nic nie chciało, gdzie nic nie będziemy wiedzieli, gdzie wszystko będzie się rozpływało i to jest właśnie ten jedenastego marzec. trzynastego bardzo silny nów w znaku Ryb. Słońce jest w koniunkcji do Neptuna, w koniunkcji do Wenus i z, z, z koniunkcją przede wszystkim do Neptuna, który ma bardzo silne, silne działanie, jest w swoim znaku raz na sto dwadzieścia pięć lat. Dobrze podczas tego nowiu zająć się wizją, zająć się marzeniami, zająć się działaniami kreatywnymi, za, działa, zająć się wszystkimi, wszystkim, co jest związane z waszymi talentami, ale odizolować się od wiadomości, które należy na pewno odczekać i przeczekać, szczególnie, że nie wszystko będzie tutaj prawdą, tak? Czyli ze wszystkimi bardzo ważnymi decyzjami poczekałabym przede wszystkim do dwudziestego, kiedy to Słońce przejdzie do znaku Barana. Jednocześnie czas pożegnania i czas rozpoczęcia nowych początków. piętnastego Merkury przechodzi do znaku Ryb, planeta myślenia, planeta intelektu i tutaj uwaga, ponieważ nasze myślenie, nasze biznesy, nasze interesy, nasze rozumowanie jest pod wpływem emocji, jest po, pod wpływem uczuć, czyli jeżeli chodzi o biznesy czy o uczucia, ponieważ Wenus będzie znajdowała się do piętnastego w znaku Ryb i to jest czas zakochania, bajecznych za-, zakochań, romansów i idealistycznych wyobrażeń o partnerstwach czy o relacjach. Tu, tutaj bym przede wszystkim, <clears throat> wiedząc, że twoje, twoje myślenie, twoje rozumowanie, twój intelekt jest pod wpływem emocji, kierowałabym się przede wszystkim, polegałabym na swojej empatii i na swojej intuicji, nie szczególnie na tym, co usłyszycie, czy też jeżeli chodzi o rozmowę, czy w biznesach, czy w interesach wszelkiego rodzaju. Może się zdarzyć, że z Merkurem w znaku Ryb coś Ci się wydawało, że powiedziałeś, czy może coś inaczej zrozumiałeś. Jeżeli coś jest niejasne, pytałabym, patrzyłabym na szczegóły, ale także jeżeli chodzi o relacje, dopytać się do końca, nie wyobrażać sobie czegoś, czy też nie polegać tylko na tym, co, co w danej chwili sobie tutaj wyobraża, wyobrażasz, żeby stworzyć no, ta, takie, takie wizje i plany, ale także jeżeli chodzi o biznesy, interesy do przyszłości. I dwudziestego rozpoczyna się Słońce. Przechodzi wreszcie do znaku Barana, rozpoczynając astronomiczną wiosnę i rok Saturna dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Jest to początek roku astrologicznego.
Ty-, tym razem wejście w tą wiosnę i rozpoczęcie tego nowego roku, roku Saturna jest bardzo silne, jest bardzo ekspresyjne, z potężną energią do życia, do działania, do inicjatywy, do akcji. Słońce w Baranie to jest życie, to jest akcja, chcę się spełnić, chcę zaistnieć, chcę żyć, oto jestem. Czyli ta energia będzie potężna w tym roku, która nie jest do zatrzymania. Jednocześnie Słońce jest wspomagane przez Wenus, która przez cały miesiąc marzec idzie ze Słońcem pod rękę. Wenus w znaku, w znaku Barana jest ognista, wie czego chce, wie czego pragnie, stawia na siebie, chce, chce uczuć prawdziwych, jest autentyczna, jest prawdziwa, jest be-, bezpośrednia. A jeżeli chodzi o energię dla wszystkich, będzie to potężna energia, czy też wejście w, te, w ten rok astrologiczny z ogromną tutaj siłą rozpoczęcia czegoś nowego, chęć życia i żadne reguły, żadne przepisy, żadni rządzący, żadne maseczki, żadne restrykcje nie są w tym roku w stanie zatrzymać tej energii życia, czy też zamknąć w klatce. Planety Mars, czyli planeta energii Mars należący do Barana, czyli początek tej wiosny, będzie ustawiał się pozytywnie i do Słońca, i do Wenus, ale także Mars będzie się ustawiał w trygonie do Saturna, czyli z tą, z tą siłą, którą rozpoczynamy z wejściem Słońca do znaku Barana, z rozpoczęciem wiosny, z rozpoczęciem no, nowego roku, ten rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy jest zrobione osobne wideo, tutaj u góry umieszczę link. Wygląda na pewno lepiej niż w roku dwa tysiące dwudziestym. Będzie bardzo duża energia do życia, do działania, do zmian. Sam kwadrat Saturna do Jowisza, który towarzyszy nam ni-, niestety trudny aspekt przez cały rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, wpływa na nie tylko konflikt, czy też zderzenie się starego z nowym, ale my wszyscy będziemy się zastanawiać, co zatrzymać, co oddać, jak się zabezpieczyć, z czego zrezygnować, jak otworzyć się na to nowe, a może z tego starego coś przebudować, unowocześnić i przenieść dalej do, do nowej epoki. dwudziestego czwartego trudny dzień, Merkury ustawia się w kwadracie do do Marsa, czyli uwaga, tutaj dzień kłótni. dwudziestego ósmego pełnia w znaku wagi. Podczas tej, tej pełni Słońce w Baranie stoi w koniunkcji do Wenus i w koniunkcji do Chirona. Tematem pełni w znaku wagi, znaku miłości, znaku relacji, znaku piękna będzie przede wszystkim tematy wartości. Możliwe, że podczas tego dnia będą pootwierane razem z tym Chironem stare rany, stare do doświadczenia, jeszcze nieuleczone tematy. Pamiętajcie, że ta pełnia i samo Słońce przechodzące do znaku Barana, ale także Wenus, fokus kieruje na nas samych, jak postrzegamy siebie, jak widzimy siebie, jak czujemy się wartościowo, to widzimy w naszych relacjach, w naszych partnerstwach wszelkiego rodzaju. Ja zawsze mówię, że to są lusterka, które pokazują się, pokazują nam, co mamy zmienić w sobie, jak mamy kochać siebie, jak mamy pod, po, podchodzić do siebie, jak mamy myśleć e, o sobie i zaczynamy, jeżeli chodzi o tą miłość i tą potężną siłę wiosny, która będzie właśnie otoczona taką chęcią życia, spotkania się, rozmawiania, działania, inicjatywy z tego, ponieważ kwadrat Saturna do Urana, Saturn w wodniku, Saturn jest karmą i cały rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy jest rokiem Saturna, jest rokiem karmicznym, ale w znaku wodnika nakazuje nam to do tego starego naszego życia, tak to określę w cudzysłowie, wprowadzić nowe inicjatywy, wprowadzić nowe pomysły, wprowadzić nowe idee, podejść dane tematy z odmiennych stron, z innych stron, nie działać tymi samymi metodami, nie działać tymi samymi, nie podejmować tych samych decyzji, ale otworzyć się przede wszystkim na to nowe i na to nowoczesne, także w relacjach. W relacjach i w partnerstwach wszelkiego rodzaju rozpoczynamy od, od siebie i o tym mówi ta pełnia w znaku wagi, temat, temat wartości. trzydziestego, trzydziestego pierwszego, jeszcze wcześniej trzydziestego Merkury łączy się z, Neptu, z Neptunem. Tutaj uwaga, cały miesiąc jest, mo-, może być, do, dopóki planety i Wenus, i Słońce, i Merkury będą przechodziły Neptuna, trzeba uważać, jeżeli chodzi o informacje, o wiadomości, o zrozumienie, o komunikację wszelkiego rodzaju, czy coś zrozumiałem, czy mi się coś wydawało, czy, czy, czy przesłyszałem, ponieważ dużo może być niejasności. To jest właśnie na, na przykład tego trzydziestego.
i jedenastego marca. Wa-, warto zapisać sobie te daty. trzydziestego pierwszego miesiąc kończymy silnym aspektem Słońce w koniunkcji, w koniunkcji do, do Saturna. Z praktycznych może jeszcze tutaj wypisałam parę rzeczy, jeżeli chodzi o uwag ogólnych, bo zaraz przechodzimy do, przechodzimy do, do znaków zodiaku. Do dwudziestego warto zaufać sobie, warto postawić na swoją intuicję ze Słońcem i Wenus i Merkurym w znaku Ryb, albo wskakujecie na, na falę i idziecie z tą falą razem ze swoim wewnętrznym dzieckiem i zaufaniem w swoje, w swoje siły, ufając swojej empatii, albo po prostu e, mo-, możecie sobie wyobrazić, że jesteście takim pociągiem, który jedzie do celu. Ten cel wyznaczyłabym sobie już na, na początku, na, na początku miesiąca. Po drodze macie różne stacje, wy możecie się zatrzymywać na tych stacji, wy możecie tam chwilkę pobyć, ale dalej podążałabym do swojego celu, czyli wsiadałabym do tego, do tego pociągu. Z Marsem w znaku Bliźniąt istotne jest nawiązywać kontakty, komunikować, łączyć się online. Uran w znaku Byka zabrał już nam to poczucie bezpieczeństwa. Rok miniony, rok dwa tysiące dwudziesty, odizolował ludzi. Łączcie się razem, pomagajcie sobie razem. Jeżeli na, na przykład w niektórych komentarzach pod nagraniem widzę, że pomagacie sobie, że piszecie, że podajecie linki, to będzie bardzo ważne nawiązywanie kontaktów, nawiązywanie, na, na, nawiązywanie łączności wszelkiej rodzaju i łączenia się wszystkich ludzi, nie izolowania, nie zamykania się ze względu na przepisy, reguły w różnych krajach, jakie są, ale właśnie otworzenie się na te kontakty. Dajcie się zainspirować w miesiącu marcu tej Wenus w znaku, w znaku Ryb. To jest świetny czas, jeżeli chodzi o osoby, które są kreatywne, które zajmu-, mają talenty artystyczne, które muzykują, które zajmują się filmem, teatrem, które zajmują się sztuką, które zajmują się tematami spirytualnymi, ezoterycznymi, magicznymi, inspiracją, energią, uzdrawianiem, pomaganiem, pomaganiem innych i wszystko, co jest związane z pracą dla ludzi. Jeżeli czegoś będzie Wam za dużo, znak, znak ryb i gdzie znajduje się Słońce, Wenus i Merkury i Bliźniak, tutaj gdzie będzie Mars, planeta energii, planeta działania i planeta, pla, planeta akcji, ko, Wa- ważne by było, ponieważ są to znaki zmienne, że będzie bardzo dużo się działo, bardzo dużo informacji, bardzo dużo wiadomości. Komu jest za dużo, dać sobie czas, pomyśleć o odpoczynku, pomyśleć, nie wiem, o jakichś te tematach, na przykład joga, na przykład spacery na, na świeżym powietrzu, na przykład tematy oddychanie, czy też relaks, odpoczynek, czy też na przykład wy, wyspanie się. Wizje, które teraz tworzycie z Saturnem i z Jowiszem, który znajduje się w znaku, w znaku Wodnika. Ten rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy jest rokiem początku, jest rokiem zmiany po roku dwa tysiące dwudziestym, gdzie będziemy budować nowe struktury, nowe struktury życia i otworzyłabym się przede wszystkim na to nowe. Teraz będziemy przechodzić do poszczególnych znaków zodiaku. Dziękuję bardzo. Witam wszystkie bliźniaki i zapraszam serdecznie do, na prognozę miesiąca marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Mars przechodzi do Twojego znaku. Co to oznacza? Przechodzący Mars do Twojego znaku oznacza, że przez cały miesiąc masz bardzo dużo energii do działania, do nauki, do inicjatywy. Chcesz robić kilka rzeczy naraz. Z Marsem w Bliźniaku świetny, świetny czas na naukę, na przekaz wiedzy, na wchodzenie w nowe kontakty, na pracę online, na wyjazdy wszelkiego rodzaju. Te osoby z Was, które y, pracują online, które pracują w internecie, które zajmują się mówieniem, przekazywaniem wiedzy, y, przekazywaniem informacji, te osoby, które, które organizują warsztaty, które chcą się czegoś uczyć, które chcą zbierać wi- wiadomości. Razem z tym Marsem jest to energia do działania, do inicjatywy, do zajęcia się sobą, do wejścia w nowe, do, w nowe znajomości. Jednocześnie czujesz się pewny siebie, czujesz się, czujesz się zdecydowany. Na początku miesiąca już postawiłabym, czy nawet zapisałabym sobie cele, które chcę osiągnąć. W połowie miesiąca sprawdziła i pod koniec miesiąca odhaczała, czy rzeczywiście to jest y, zrobione. Z Marsem, z Marsem w Twoim znaku warto się zająć także sobą. Warto zadbać o swój imidż, o swój wygląd, ponieważ jest to energia życia, energia ognia, abyś przygotował się na wejście w czas wiosny. Słońce, Neptun, i Wenus znajdują się bowiem w znaku Ryb i tutaj odbywa się także nów Księżyca trzydziestego i fokus jest na karierę. Fokus jest na drogę powołania. Tutaj będziesz bardzo dużo pracował z emocjami, z uczuciami, ale także te osoby z Was, które chcą wskoczyć na drogę powołania, które zastanawiają się, czy jestem w tej pracy, czy profesja, czy ta profesja mi odpowiada. Wchodziłabym w swoje emocje i w swoje uczucia. W tym miesiącu, w miesiącu marcu, polecane jest noszenie zielonego, dlatego że to są przede wszystkim emocje i tutaj wszelkie tematy związane z karierą, z pracą, ze znajomościami, z relacjami. Dałabym sobie czas, wchodziłabym w te emocje i zastanowiła się, czy czuję daną pracę, czy czuję daną relację, czy czuję dany projekt współpracy, kooperacji z daną grupą, czy czuję daną osobę, tak? Czy czuję dany projekt, czy, dano, czy, czy dany pomysł, czy daną ideę, czy to mi odpowiada. Ponieważ tutaj odbywa się, odbywa się nów Księżyca i Słońce, i Wenus, a później ta, także Merkury, fokus jest przede wszystkim Twoja kariera, Twój, twój status, jak Ty się pokazujesz, ale też czy jestem na drodze po, powołania, te emocje i Twoje ciało i to, co mówi Twoja empatia, jest tą prawdą, która Cię zaprowadzi ku drodze poufania, ku drodze powołania. Zaufałabym swojemu uczuciu. Tak? Czyli miesiąc jest na to, aby zaufać sobie, aby polegać na swoich emocjach, aby zaufać szóstemu zmysłowi, a osoby, które szukają, czy chcą coś, chcą coś zmienić, jeżeli chodzi o karierę, o drogę powołania, bardzo dobry czas, właśnie dookoła trzynastego, ponieważ wszystkie planety są w biegu prostym, także Twój Merkury nie ma ani, ani Mars, ani Uran, ani, ani Saturn, ani Jowisz. Wszystkie planety idą do przodu i my też mamy iść do przodu. My mamy otworzyć się na zmiany, my mamy otworzyć się na, na e, nowe. I zastanowiłabym się tutaj, co jest moją wartością najwyższą. Czy w danej pracy, w danej profesji możesz się rozwijać, jesteś zainspirowany, możesz rozwijać swoją fantazję, swoją wyobraźnię, czy możesz rozwijać się dalej kreatywnie, czy ta praca, czy ta profesja, to co wykonujesz, daje, jest tą Twoją inspiracją życia, czy to jest praca, gdzie wstajesz rano i mówisz, jak fajnie, idę do pracy, lecę na skrzydłach. To by było fajnie i tego życzę wszystkim bliźniakom, ponieważ Saturn, Jowisz i Merkury do piętnastego stoją w trygonie, tak? I do piętnastego masz najlepszy, najlepszy czas, jeżeli chodzi o tworzenie nowych celów, jeżeli chodzi o naukę, jeżeli chodzi o wszelkie sprawy urzędowe, sądowe, jeżeli chodzi o zbieranie informacji, jeżeli chodzi o wyjazdy, jeżeli chodzi o wymyślanie sobie celów życiowych i stworzenie, ale także może nawiązanie jakiejś współpracy i kooperacji za granicą. Polecane by było w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym wszystkim, wszystkim bliźniakom razem z Jowiszą w Wodniku właśnie wchodzenie w jakieś relacje międzynarodowe, ponieważ ten Jowisz sprzyja Ci raz na trzynaście lat. Wykorzystaj ten rok, wykorzystaj te nowe, te nowe znajomości, te nowe kontakty, nie tylko te osoby, które mają jakieś firmy, które są na własnych działalnościach, pozostałabym w tym kontakcie, ale także osoby indywidualne. Może tu chodzi o jakąś relację czy o jakieś partnerstwo bardzo, bardzo interesujące. I z tym Merkurem świetny czas do piętnastego na zarabianie pieniędzy, na inicjatywy wszelkiego rodzaju, jeżeli chodzi o szkoły, o uniwersytety, o sprawy sądowe, o sprawy urzędowe, o przekaz wiedzy, o przekaz wszelkich informacji, ale także może jakieś, mo, mo, może jakieś dyplomy, tak, czy, czy jeszcze dalej. Merkury następnie przechodzi także piętnastego do znaku, do znaku Ryb i tutaj razem z Neptunem, Słońcem i Wenus dalej jest ten fokus na drogę powołania. I to masz do, do dwudziestego, tak? Czyli tutaj jest cztery, cztery planety i ten nów Księżyca fokus na Twoją karierę. Ponieważ ten Mars jest w Twoim znaku i Ty podejmujesz inicjatywę, Ty jesteś pełen energii, Ty jesteś pełen zaangażowania, Ty wiesz, czego, czego chcesz, no, przechodziłabym tutaj do, do działania i decydowała, ale wszelkie finalne decyzje, czy też sprawdzenie tego, co będziesz robił, bo planety są na, na działanie, na inicjatywy, na zmiany, gdy Słońce dwudziestego i Wenus dwudziestego pierwszego przejdzie do znaku Barana i ustawi się w pozytywnym sekstylu, pojawi się wiele innych możliwości. Pojawią się nowi ludzie, pojawią się nowi przyjaciele, pojawią się nowe organizacje, czy też ze strony przyjaciół może pojawić się miłość <laughs> razem z tą Wenus, nowe znajomości, realizacja two-, Twoich marzeń, yy, To, to może być, że będą bardzo ważne rozmowy, to będzie pomoc, protekcja ze strony ludzi podobnie myślących. Jedno, jednocześnie, ponieważ w tej, w tej karierze, w tej drodze powołania zastanawiasz się, co chcę robić, czy jestem na drodze powołania, czy jestem pełen inspiracji, te osoby, które są już na drodze powołania, może będą bardziej szukały jakiej, jakiejś innej inspiracji, ale te osoby, które jeszcze tego nie mają, mogą odczekać do dwudziestego, wtedy, kiedy Słońce i Wenus przejdzie do Barana i tu będzie bardzo dużo możliwości, bardzo dużo rozmów, ważnych spotkań, że realizują się Twoje marzenia i Twoje życzenia od dwudziestego przez następne cztery tygodnie. I ta Wenus sprzyja w wiosenny, wiosnę wchodzisz w fantastycznym nastroju, w dobrym humorze, z ogromną energią, pełen, pełen ognia, energii ognia. Mars jest energią ognia i wykorzystaj tutaj na to, abyś, abyś się spełnił. Ponieważ ten Mars przez ostatni czas stał cały czas za Tobą, teraz możesz działać, teraz możesz inicjować, teraz możesz ze wszystkim, ze wszystkim wychodzić. dwudziestego ósmego pełnia w znaku wagi i ta pełnia odbywa się w trygonie dla Ciebie i jest to świetny czas, ponieważ razem z tą pełnią nie tylko można na przykład rozwijać swoje hobby, rozwijać swoje pasje, rozwijać swoje zainteresowania, ale ponieważ pełnia zamyka, jest to może ten czas, gdzie długo pracowałeś nad, jak, na, nad jakąś pasją, nad jakimś hobby i to zamykasz w pozytywnym aspekcie. Świetny czas na nowe projekty, później na otwieranie własnych działalności, na otworzeniu czegoś nowego, na pracy z dziećmi, na wyjazdy z dziećmi, na zajęcie się dziećmi, <laughs> na wszystko, co jest związane z dziećmi, na realizację swoich życzeń serca, ale także na, na nową, na nową miłość, na kreatywność, na wszelkie biznesy kreatywne. Jednocześnie obiecane jest bliźniakom, że będzie więcej przyjemności, więcej radości, więcej spontaniczności, ale także czasu na robienie tego wreszcie, co kochasz i co jest, co jest Twoje. Przechodź do inicjatywy, przechodź do działania. Mars daje Ci energię nie tylko na wykreowanie nowych wizji i nowych projektów, ale zajęcie się, intensywne zajęcie się tymi projektami, które naprawdę Cię interesują.
Działaj, inicjuj, wykorzystuj energię Marsa, ponieważ ta energia będzie Ci cały miesiąc dodawać animuszu, sił witalnych, pewności siebie, zdecydowania, zdecydowania. Wykorzystaj to do tego, abyś pięknie wszedł do wiosny i zrealizował swoje marzenia i życzenia. Ja dzisiaj serdecznie dziękuję i życzę Wam wspaniałego marca. Pozdrawiam serdecznie.
Siłę, siłę serca. Siłę.